Зараз для українських дітей дуже важливо вивчати польську мову, або ми тут мешкаємо, навчаємося і ми не розуміємо, кілька часу ми будемо у Польщі. Ставлення поляків до нас дуже відкрите, вони дуже щиро, добре до нас відносяться, дуже люблять нас і наших дітей. І наші діти намагаються вчити польську мову, і це проходить досить легко і весело для них. Вони навчаються у польській школі, спілкуються з польськими дітьми, і це для них дуже цікаво і корисно.
Robert Butzke, wiceprezes GE Power Spółka z o.o. w Warszawie, oddział w Elblągu i we Wrocławiu.
Panie prezesie, jesteśmy krótko po przekazaniu laptopów uczniom z Ukrainy. Proszę krótko opowiedzieć o tej akcji, o tym, skąd się wziął pomysł, na czym dokładnie ona polegała.
Jeżeli chodzi o samą akcję i zespół akcji, które mamy w firmie, one wyszły z inicjatywy oddolnej. Wielu pracowników po wybuchu wojny na Ukrainie podjęło zobowiązanie i działania w firmie, żeby zbierać pieniążki i pomagać rodzinom. Zresztą część naszych pracowników przyjmowało rodzinę ukraińską. Ja również, moja rodzina przyjmowała grupę osób z Ukrainy przez 2 tygodnie na okres przejściowy. Na szczęście one znalazły pracę i miejsce, lokum, czyli temat się rozwiązał i ja myślę, że z biegiem czasu ten temat będzie bardziej rozwiązywalny u nas.
Się cieszę, nie było do tej pory takiej stosownej okazji, żeby się spotkać. My jako Elbląg mamy podpisaną umowę współpracy z miastem Tarnopol i to już 25 lat minęło od czasu, kiedy prezydenci miast podpisali taką umowę. Niestety nikt z nas nie przypuszczał, że sytuacja na Ukrainie tak się skomplikuje, że będziemy świadkami agresji Rosji na Ukrainę i że po prostu naród ukraiński stanie przed najgorszym z wyzwań, a mianowicie przed obroną własnego kraju.